I proszę Państwa, zaczęło się dziwne zjawisko. Coraz więcej takich informacji jest i one mają nas przestraszyć. Zawartość chmury, komunikatorów, usunięte treści, nowa policyjna broń w walce z przestępczością. Jest to opisywane jako, i nie tylko to, i nie tylko to, że policja bez problemu może sprawdzić, co lajkujesz w sieci, jeżeli uzna, że jest taka potrzeba. Dotrze do wszystkich zasobów twojego telefonu czy tabletu, nawet do szyfrowanych lub usuniętych wiadomości. Będzie też mogła na żywo śledzić twoją lokalizację, ustalił reporter RMF. Proszę Państwa, nie musiał nic ustalać, to jest informacja bardzo korzystna dla systemu. Bój się, bój się przed wyborami. Antysystemowcu, bój się, śledzimy każdy twój ruch, cokolwiek. Proszę Państwa, ja spotykam takich ludzi, którzy są tak wystraszeni, że się w głowie nie mieści. Oni się wszystkiego boją, oni nie mogą tam coś normalnie przesłać, muszą na jakiegoś szyfrowanego maila, proton mail i tak dalej. Proszę Państwa, to są wszystko bzdury. Zawsze system mógł nas kontrolować. Zawsze i wszędzie. Nie ma takich zabezpieczeń. Ale te informacje teraz podawane będą skutecznie blokowały działania różnego rodzaju organizacji, które mogą iść do wyborów. Ludzie zamiast działać, zamiast pisać odpowiednie komentarze, często krytykujące władzę, będą się bali, bo mnie namierzą. Proszę Państwa, ja już dziś mówię, nas, normalnie myślących, są miliony. Oni nie mają tyle możliwości. Tu już nie pomoże żadna sztuczna inteligencja, bo to wszystko trzeba przeanalizować. Sztuczna inteligencja może tylko zebrać dane, ale później ktoś musi to analizować, proszę Państwa. To są strachy na lachy, to są strachy na lachy. Nie bójcie się tego. Wystarczy tylko postępować porządnie, nie potrzeba w krytyce, w komentarzach żadnych dziwnych rzeczy pisać. Będziesz wisiał na przykład, nie? Nie potrzeba, żeby odpowiednio dostawić ośle uszy politykowi czy kogokolwiek skrytykować. Nic wam nie mogą zrobić. Nie bójcie się. Jeżeli nie łamiecie prawa, nic wam nie mogą zrobić. Nic wam nie mogą zrobić. A poza tym przy tych milionach ludzi, którzy chcą zmian i będą starać się w kampaniach wyborczych krytykować partie telewizyjne i współpracować z niezależnymi ugrupowaniami takimi jak Ruch Dobrobytu i Pokoju, oni nie są w stanie nic nikomu zrobić. Nie tak się rozgrywa te rzeczy. Lidera się ośmiesza. To liderowi się przystawia ośle uszy, a jak to nie pomoże, to robi mu się cały szereg spraw, żeby z sądu nie wychodził. Tak się rozgrywa ugrupowania antysystemowe, a nie każdego z poszczególnych członków inwigilując, bo przecież system nie ma na to żadnych możliwości, żadnych najmniejszych możliwości. No jeżeli ktoś się tam wykazuje jakimś ekstremizmem, no to wtedy, przepraszam bardzo, niech sam ma pretensje do siebie, tak? Ale w normalnej sytuacji w stosunku do 99% i 99 setnych, a nawet tysięcznych, nic system nie jest w stanie zrobić. Nie bójmy się tego, a tego typu informacje ustalają dziennikarze mediów głównego nurtu. Bójta się, bójta. Nic się wam nie dzieje, spokojnie.